Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagramy sobie w kolejny odcinek z... I w ogóle pierwszy w tym roku w ogóle z Pet Simulator X Classic. Więc dzisiaj mamy 2 grudnia. Tfu, stycznia znaczy się. Co ja z tym grudniem mam? <laughs> Boże, grudnia chciałem powiedzieć. Jak widzicie, mam zresetowaną rangę, bo nie wiem, czy ja to mówiłem już. Odcinki będą co 2 dni albo codziennie, zobaczymy. Dodali w ogóle update Inferno czy coś takiego. I jeszcze był update. No znaczy kurde. Był jeszcze update. No był jeszcze. Czemu nie mogę nic zrobić? Znowu to samo co w RCU? <laughs> Interfejs nie odpowiada. I dodali jeszcze, znaczy był, nie wiem, czy był event, czy nie, ten sylwestrowy, bo jak ja wbiłem, to tu już były wielkie problemy życiowe o 5, czyli o 29, tak jak ja mówię. Tak. O, działa. Zobaczymy, na jak długo. Boże, jakie klatki tu są. Dobra, to zobaczymy ten stycznia. No dlaczego tu nie ma teleportów? Jak robię odcinek na szybko, to są większe lagi. I w ogóle podobno mówili, że dodali jakiegoś update'a. Chyba w Bo tutaj nie ma żadnego update'a. Czyżby oszukali? No szkur! No i mi streama wywaliło. Znaczy, Boże, odcinek. Bo opisało nie reaguje. No kurde, jak mam wam pokazać ten update, jak tu się wszystko zacina. No nie wiem, czy to wywaliło. Pisało nie reaguje, nie wiem dlaczego. Czekajcie, dom. Boże, ja się nastraszyłem tego teraz. Tak jak wcześniej tego fajerwerki na tym pokazie. Dobra, będzie 50 po, ja wychodzę, będzie 48 po. Ja wam podzielę to na dwa części odcinka, bo ja się śpieszę odliczać i zaraz idę oglądać Yuru Yuri na Czajaczami. Czy nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu wakacje letnie po japońsku. A właśnie, jeśli chodzi o Japonię, to tam jest prawie 13 i wczoraj sequel w ogóle wyszedł. Tfu, znaczy dzisiaj. Bo dzisiaj jest pierwszy. No jak nie wierzycie, to zobaczcie, jak mnie wywalił odcinka. Piszę, czy wy jeden styl i za 15 minut będzie 6 rano. No otwórz to! No nie mogę deski włączyć. A oni w ogóle update'u nie wypuścili chyba, bo pisze release any moment. Albo czekajcie, bo tu może jest event.
Tu może jest event. Nie, pisze currently no events right now. Po prostu chyba eventa nie wypuścili. I mi w ogóle rangę ukradli, jakby ktoś się pytał, dlaczego mam 35%. Dobra, to można powiedzieć, że oni mnie oszukali, a jutro wam pokażę po prostu... Znaczy, Boże, jutro. A tutaj macie cięcie i widzimy się, jak będzie już dzień chyba, czy coś takiego. A ja idę teraz odliczać i oglądać Yuru Yuri na Czajaczami, coś co ma godzinę. Oczywiście to jest anime, jakby ktoś się pytał. Tak jak już wiecie, chyba że jestem fanem, więc widzimy się tu za niedługo i tu jest wielkie cięcie. Zrobię to na dwie części. Jak ja to mówiłem na podsumowaniu kanału. I tutaj zobaczcie, mamy nowy update za 4 dni i 18 godzin. To za 4 dni będzie który grudnia? Znaczy tfu. No nie, no nie gadaj, że 6 stycznia! Plus 18. 4, 14. O 15! O 15 będzie update. W Dzień Króli o 15. O Boże, to 6 na 7 stycznia będzie najgorszy. Nie wiem, czy ja grudnia wcześniej nie powiedziałem znowu. Będzie najgorszy, bo będę miał chyba tylko 3 godziny snu, bo moja stała godzina to wiecie, która jest 27:30, czyli 3:30 następnego dnia. No nie, nie da się odebrać! O, jest! Czekaj, a może to tu jest? Tu? Nie, tu nie dodali nic. Dlaczego kurde mać to kosztuje 4 miliony? Jak mam zdobyć 4 miliony diamentów? O kurde, to się przesuwa! A jakiegoś Game Passa dodali? Ja mam 4B zebrać, żeby kupić te gemy teraz? Czy ich nie powaliło już przypadkiem? Czekaj, bo VIPa nie odebrałem. Zaraz zademonstruję tego update'a. To jest pierwszy odcinek w tym Jorku. Znaczy roku. Boże, pamiętam, jak w tamtym roku ja powiedziałem ten, jak to było? No to w Australię zobaczyłem. Patrz, w Nowym Jorku, <laughs> Boże, w jakim Nowym Jorku w Sydney padał śnieg. A tak naprawdę to świeciło słońcem. I to było w 2024, miesiąc 12:31. Dodali nowe 3 Ukrainy, znaczy dwie. Dodali Inferno Island i Infernal Abyss. Tu macie update loga, jak coś. Dobra, to idziemy na Inferno Island, Traveling to Fantastic World. Czemu ja dalej deską, słuchać jak deską idę, jak ja się teleportowałem już?
Ja ciągle deskę słyszę. I to nie są przelewki. Pamiętam, jak kiedyś w Kostkowym Radiu na wakacje to powiedziałem, no kurde i się laki kończy. Otwórz deskę. Jeszcze mi się gra nie wczytała, no i dupa. A odcinka nie wywaliło? Bo jak robiłem 1 stycznia, to mi przez chwilę wywaliło, nie wiem dlaczego. Chociaż mi się Discord odbugował, widzowie, i mogę wam normalnie liki pokazać, a nie tak jak wcześniej było. Ile ta skrzynka ma? 100B. Się będzie trochę rozwalało. Ile per ticka? Czemu tylko 2,5 miliona? Skoro mam triple coina. Boże, jak się wolno farmia, żeby wyfarmić te nowe pety. No wyłącz to farmienie. Czy ja mam na Ola znowu włączone? Oczywiście. No weź zdejmuj. No halo, no ustawienia się nie chcą zmienić, bo ja dałem na single i klikam tu, żeby już nie farmić. A tu ta skrzynka jest zbugowana, bo jak się ją rozwali, to już się nie pojawi. Trzeba zrobić restart serwera. Dobra, idziemy teraz tutaj. Skacz, kiedy inni skaczą i pi, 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 drinker. Tu jest skrzynka, która ma trylion, czy tam pół tryliona, już nawet nie pamiętam. Ale te sejfy się szybko zbiera. No wal te sejfy. Wale, wal. 4B to ma w ogóle. Tu, mimo że dostaje 2 per tick, to jak się rozwali, to się ile dostaje? Aż 10 milionów. A ja mam 250. Ciekawe, ile jajek mogę otworzyć. Pewnie jakieś jedno, trzy. Dobra, bez lakiego, bo nie chcę się założyć na tylko 3 jajka. Tap Anifhere. Ale ja tylko epika dostałem, który mi się nie podoba. No gdzie to jest? A ja miałem coś przerabiać, bo mam 200 petów w ekwipunku. Pokażcie mi te pety. Te paty. To ja mam 3 takie. Czekaj, bo ja miałem to enchantować. Boże, enchantować. Gdzie? No dlaczego to mi się wszystko pozaznaczało? A gdzie jest ten? La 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 la. Shop. W ogóle w PS99 był event też. I RCU. O Boże, RCU ma update w ogóle, nie zauważyłem. 20. Zaraz idę w ogóle oglądać Juru Juru na Czajaczami, bo miałem to 1 stycznia, ale mi się spać chciało, a wczoraj internet wywaliło, więc dzisiaj muszę. O 22:30, bo później o 25 będę ten. Będę plus jedynka oglądać, czyli dodatkowy odcinek do tego na Czajaczami. Noż kurde, no a dobra, jednak idę dobrze. Tu idziemy na tu. <laughs> Tu idziemy na tu. Teraz daj mi te pety, wysrało mnie znowu w kosmos. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, okej.
Mam nadzieję, że to nie będzie głośne. Okej. Ja chyba nawet dwa odcinki zrobię, bo chcę z RCU. Kurde, tu nie mam tyle petów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A ja ile gemów dostałem z... No nie ma repeata! Nie można repeata zrobić. Tu nie ma. Dobra, wszystko poenchantowane. Te pety pewnie nie mają 10 milionów nawet. Zgadłem. 7,80, ja nawet tego nie załączę. Nie wiem, jak mam zebrać 12 milionów, ale czekaj, co tu pisz? Jak tą deską chwieje czasami. Really big one, czyli może być big update'em, bo za 4 daysy. I go... Jaki ze mnie bambik. Ta aktualizacja będzie 7 stycznia, a nie 6. I to jeszcze o 15. A 7 stycznia to już będzie normalny dzień szkolny. No i kurde. I znowu będę spóźniony na update o jakieś 2 godziny. Ale już o 15, a nie o 13. Znów mnie dziąsło zaczyna boleć. Ta skrzynka w ogóle ma pół miliona. Więc ją rozwalę w jedną sekundę. No otwórz się. No 500 000. Czemu ten napis taki duży był? I czemu tam czegoś brakowało? Milion kasy dostałem. Dalej limitu nie powiększyli. Mnie głowa mocno swędzi. I w tym update'cie to chyba tyle dodali właśnie. Ja jeszcze zobaczyłem na Discordzie, czy są w ogóle jakieś nowe leaki. Chociaż mi nie będzie wyłączało co 5 sekund tego, bo ja nie mam tej nagrody. Ale na wszelki wypadek ja to podzielę na dwie części. Gdzie zatrzymam? Że się reklama łączy? I się reklama chciała włączyć, bo coś tam się odtwarzała. Gdzie jest Discord? A właśnie, bo ja zaraz idę się kąpać za 10 minut. Będzie po 21 i przyjdę, to zrobię dalszą część tego, bo... Kurde, gdzie to się wysypuje. I się wczytuj szybciej. A jutro to będę demontować o 16. Będziecie no. Za półtora godziny na czajeczami włączam. Czekaj, nowy rok za 362 dni, a półrocze za 178. A gdzie jest taki kotek? O tu. No kurde, czemu to się przesunęło? Który serwer się włączy? No kurde, nie to! Mówiłem, że się coś przesunęło i mam 3 pingi.
Co tu piszą? Everyone, the New Year update is out. Grab as many hype eggs as possible i only available for a day. 15 pet equipped back for limited time. Happy birthday. Wczoraj Hype Egg has been buffed. Tylko tam bla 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 bla. The Hype Gift has left the exclusive shop. A bo to w exclusive shopie, czemu ja tego nie zobaczyłem? Ja pierdzielę. Nie, naprawdę nie myślę. Meow. A tu mamy jakiegoś leaka, jeden. Od 11. Ale w tym roku nie było żadnego leaka, bo pisze 31 gru. Nie ma stycznia, nie ma choć za późny styczeń. New leaks. Taki leak jest. A tu jest na Sylwestra. A tu jest Hell. Tu jest Divine. Co to jest za rzadkość Divine? O, Fusing Methods. To zobaczymy, jak zdobyć szybko legendy. Bo mi się nie chce tyle jajek otwierać. Czy oni coś tu... Hell Spider from Herlock, 12 korów rozbijać Princess Dragon. Pokaż. 8 Golden Spider. A spidery to skąd można wziąć? Czekajcie, ja sobie z tego screen. Albo dobra, później będę to montował. Muszę pamiętać, że jest takie coś. I jeszcze... A co opisali w ogóle w Global Announcements? 31, 12, 13, 50. Dobra, i to jest to wszystko. Tylko nie wiem dlaczego mają tu update loga, a dają na newsa. A tu jakiś announcement w ogóle się pojawił. Jedna nowa wiadomość od 20. Happy New Year. O 20? <laughs> To jaka tam jest strefa? WTC plus 6? 5 znaczy się, a nie 6. To 6 to pierwsza by była. No jak mamy jedynkę, nie dwójkę, tylko jedynkę. No co, no to wam wszystko pokazałem. No i kolejny update będzie po prostu, no jak było za 4 dni i 18 godzin, czyli mówię około godzina 15, 7 stycznia, czyli w czwartek. Bo już mi się myli to. Znaczy Boże, środa. No i teraz tak. To jest króciutko. Co miałem pokazać? Taki króciutki odcinek. Następny będzie z Pet Sim... Boże, z jakiego Pet Simulator? Z RCU. A w ogóle wbijać na mój serwer. Dlaczego ta aplikacja się znowu zresetowała? Czyli się odświeżyła.
Ale wczesna godzina normalnie, idę spać za 5 godzin. Naprawdę, ja za 5 godzin dopiero, albo nawet za 6. Dla mnie 20 to jest za wczesna. Dla mnie 20 to jakby jest prawie południe dopiero. 18 dla mnie to jest południe. A o 12 to dla mnie jest rano, tak by the way. Czyli jestem tak cofnięty o 6 godzin. Kuźwa mać, nie to. Chciałem was zaprosić też na mój serwer, na moje dwa serwery nawet. Wbijajcie sobie tutaj, macie linka w opisie, dwa linki w opisie, mam nadzieję, że one już działają. A tutaj będziecie dostawać codziennie powiadomienia o odcinkach. Jak widzicie, wczoraj o 01:24. Szkoda, że nie 01:23. Ja nie wiem dlaczego tu nie piszę 2:30, jak ta premiera była o 2:30. Więc no, wbijajcie, możecie tu sobie pisać, tylko ja na razie nie mam kanału zrobionego na linki do odcinków, dlatego tutaj na razie będą na chat.pl, ale później ja to zmienię w przyszłych update'ach i teraz możecie, i tu też możecie sobie pisać po angielsku, nikt nie napisał po japońsku, ja tu napisałem siema, jakby ktoś się pytał w tych dwóch ślaczkach. Tu mamy chat for... No kurde, nie działa mi! Tu możecie pisać komendy. To taka jakby reklama mojego serwera jest, więc no. Tutaj są images, tu mamy anime chat, czyli po prostu to, co ja wam mówiłem w Nowy Rok, że już opublikowali ten sequel. Tu oczywiście, czemu było jakieś takie no, taki, że obraz nie wczytuje się. Bo tu była ta moja lista. No wbijać, tu macie też kanały głosowe! I tu muszę zacenzurować, nie chciałem tego czata włączyć. Tu możecie zaakceptować regulamin. Zapraszam też na mój stary serwer, gdzie jest awatar jeszcze stary, normalnie z 2025 jeszcze. Tu są za to powiadomienia do RCU, do Pet Sim 99, do Pets Go'a, którego ja już nie gram. A tu i tak nic nie jest napisane, więc tak by the way, więc no. Tu możecie pisać propozycje, komendy do bota, ostatnia litera, liczenie obrazy i tak później. A ja jutro, albo nawet dzisiaj zrobię update do mojego serwera tego nowego. Po prostu dodam takie coś, powiadomienia plus te liczenie ostatnia litera, bo to jest fajne. Self-role, tam to jest. Tu macie jeszcze spis ról, tak jak na tamtym serwerze. Możecie sobie reakcję zostawić, <laughs> tylko że ja mam tu super reakcję zostawioną.
Czyli taką dla Nitro. No i tu też można zaakceptować. No i to jest dzisiaj to wszystko. I pełna godzina akurat wybiła, więc to jest tyle. Like, subik, no i widzimy się 4 bądź 5 stycznia. A więc pa, tylko to trzeba teraz mój ząb wyłączyć. Teraz tak, czemu tu piszę premium photo i znowu się zbugowało to powiadomienie do cholery jasnej. Muszę wymusić zatrzymanie chroma i...